Tato, dlaczego oni nas nienawidzą?
O słońce, to tylko tak wygląda. Tak naprawdę oni nas wybrali.
Ale tato, ja nie chcę zostać wybrana.
Ja też nie, skarbie, ale niestety taka była wola ludzi, władzy i Boga. To będzie ostatnia wojna nuklearna, jaką widzimy na tym świecie. Jest takie stare powiedzenie, jedno trzeba zniszczyć, żeby zbudować następne. To jest tak, jak bawisz się klockami Lego. Jeżeli coś z nich zbudujesz, nie jest tak, że musisz wziąć kawałek, żeby zbudować coś większego i lepszego. Tak samo jest z ludźmi i miastami.
Nie mogli wybrać innych miast.
Mogli, dziecko, wiele innych, ale zostaliśmy wybrani, bo zużywamy wiele zasobów. Nie ma już wystarczająco dużo jedzenia i innych materiałów, żeby sobie radzić. I właśnie przez to jest za dużo zła na tym świecie. Wiesz, jak strasznie może być, gdy ty i twój brat pójdziecie z nami do sklepu, prawda?
Wiem, tato.
Teraz minęło dziewięć minut od wyłączenia syren. Chcę, żebyś była dzielna, mój aniołku. Niedługo będziemy nieśmiertelni. To znaczy, że będziemy żyć wiecznie. Nigdy więcej bólu, nigdy więcej głodu i cierpienia. Teraz nie brzmi to tak strasznie, prawda? To czas, żebyśmy się pożegnali. Tak bardzo cię kocham. Jestem z ciebie dumny. Teraz weźmy swoje znaki i głowy w górę. Rodzina Smith przyczepiła wycięte jak szablon znaki do swoich pleców, tak że wystawały ponad głowy. Ustawili się przed wielkim marmurowym murem, chwycili się za ręce i zamknęli oczy. Łzy płynące po ich policzkach wyparowały natychmiast, tak jak ich ciała, kiedy dotarł do nich nuklearny podmuch. Ich cienie wypalone na marmurze zostawiły wiadomość dla ludzi, którzy przetrwali wielką redukcję. Przebaczamy wam. Niech to nie pójdzie na marne.